Okres menopauzy może wiązać się z różnego rodzaju objawami, jak mgła mózgowa, brak energii, zaburzenia nastroju, mniejsze libido, bezsenność, uderzenia gorąca, przybieranie na wadze. Może sprawić, że będziesz czuła się mniej komfortowo, że stracisz jasność, kontrolę, pewność siebie. Kiedy szukasz pomocy u lekarza, to czasami możesz nie znaleźć tego, czego potrzebujesz. Lekarze mówią o zmianie hormonów w menopauzie. Tak, to jest prawda, ale to nie jest tylko zmiana hormonów. To jest również zmiana naszej tożsamości, zmiana naszej świadomości. Lekarz powie Tobie, jak radzić sobie z hormonami, co może pomóc, co być może da radę. Ale tu nie chodzi o radzenie. Nie mówi, że ta wielka zmiana hormonalna pociąga za sobą również zmianę świadomości. Nie chodzi o radzenie sobie lub tłumienie. To jest totalna transformacja, ale może się ona zdarzyć tylko wtedy, kiedy wyjdziemy ze schematów myślenia o menopauzie, o swojej kobiecości, o tym etapie życia kobiety. Schematów, które nieświadomie nosimy w umyśle, w ciele. Kiedy wyjdziemy poza te schematy, wtedy zmieni się nasze postrzeganie, perspektywa i doświadczenie. Zapraszam Was serdecznie do pracy ze mną, do wychodzenia z objawów menopauzy, ale przede wszystkim do odnalezienia siebie w tym pięknym procesie transformacyjnym, w tej pięknej podróży transformacyjnej. Jeżeli masz ochotę poznać szczegóły, jak ja pracuję, co mogę zrobić dla Ciebie, po prostu napisz do mnie.